Kochani moi, jak co roku przybyliśmy tutaj już wieczór, ostatnie godziny dnia modlitwy za zmarłych, a więc za tymi, którzy są w czyśćcu. Tu w Iłży na cmentarzu, carissimi, in queste ultime ore di questo giorno della preghiera per i defunti nel cimitero a Iłża, vicino al nostro santuario qui a Florencja. To jest grób zamordowanych żołnierzy z całego rejonu iłżeckiego, ale też z tysiąc dziewięćset czterdziesty rok przez N K W D w różnych częściach Rosji. Allora questa è la tomba dei soldati uccisi nelle diverse battaglie vicino qui durante Seconda Guerra Mondiale, e tanti sono anche soldati uccisi eh, proprio nel territorio della Russia, eh, N K W D nel millenovecentoquaranta. Eh, módlmy się i za chwilę zobaczycie te krzyże. Wszędzie są polegli za ojczyznę. Jak bardzo trzeba nam modlić się za ojczyznę i dziękujemy tym, którzy oddali życie za nas, za naszą wolność, żebyśmy tej wolności nie marnowali. Oni przecież mogliby żyć, a my dzisiaj tak się mało szanujemy i tak mało więzi pomiędzy nami. Modlimy się za zmarłych żołnierzy, gdziekolwiek są, walczyli o ojczyznę w różnych częściach świata. Carissimi, questi soldati hanno dato la vita per la libertà della Polonia nella guerra seconda, ma proprio preghiamo per tutti. In diverse parti del mondo sono soldati, anche seppelliti sono in Italia polacchi nella battaglia proprio della seconda guerra mondiale, soprattutto anche eh, a Loreto, a Bologna, tanti luoghi eh, dove sono i soldati nostri. Preghiamo per loro. Odmówmy modlitwę w ich intencji. Preghiamo con tutto cuore che Signore li dona la vita eterna. Modlimy się, aby Pan Jezus przyjął ich do swej chwały w niebie. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Eterno riposo dona loro, Signore, e splendi la luce perpetua, riposa in pace. Amen. Wieczne odpoczywanie
racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niech błogosławi Wszechmogący Bóg wszystkich spoczywających, aby osiągnęli chwałę nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie,
daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Niech wszystkich tu, którzy spoczywają, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty, e tutti che riposano qui in pace. Amen.